Gramy drugą z rzędu grę, drużyny rankingowe. No i jak już pewnie zauważyliście, Skręcik 666, Leona support. Idziemy w lewo. Zak, Ropniak, czyli dżungler.
Siemano.
Wukong, Rifex, top.
Witam, idziemy w lewo.
Varus, Bastek, Procox.
Ogarniam bota.
Malphite, czyli Shotter. Na midzie idziesz?
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Shotter, a to jest Malphite na midzie.
<laughs>
Kurwa. Coś mi... Ty tamtą grę musisz wstawić.
Wiem, ale no już od razu wszystkich uprzedzam, że zbobzałem rozdzielczość po prostu. I to nie jest wina to jest po prostu tylko i wyłącznie moja wina, możecie mnie hejtować w komentarzach.
To jest wina strony juis.com.
<laughs> Nieprawda?
Tak.
Odczepcie się od tej strony.
<laughs> Odczepcie się od tej strony.
Poprawiam rozdzielczość. O, i teraz będzie wszystko bardzo elegancko.
Tak, obrońca. Nie wiem, czemu z Doran Shieldem atakuje, no ale dobra.
Ty, właśnie też nie głupi pomysł, żebym wziął Doran Shielda.
No bierz.
Lol, to tobie blue od razu daje, tak?
Hmm? Nie.
Tobie... Dlaczego?
No dopiero te drugie.
<laughs> Słuchaj. W, E, Q. Maksujesz Q, potem Q. Znaczy maksujesz E.
No wiem, no i później non stop E.
Pierwsze E maksuj.
Tak.
Boże.
Tu. Tu. Tu.
Jak pierwszy doskok?
Nie, pierwsze W.
Nie, chodzi mi
No.
Drugi doskok.
o maksowanie.
Znaczy maksowanie to E, wiem, ale drugie co maksuje? Q.
Bastek, teraz taktyka na najbliższe 5 minut. Musimy wbić drugi level, jak się nie uda pierwszym, no to mamy trochę problem. Bo oni mają hardy poke, więc staraj się tak robić, żeby cię nie trafiali, nie? Bo ja, tak jak ostatnio gadaliśmy, to nie wjadę w nich już na przypale, tak jak robiłem, bo wtedy biją mi pół HP i ciebie jedzą jak śmiecia, nie? Więc pierwszy gang to musimy dostać od kluchy.
No myślałem, że ode mnie. Poczekaj, ja wam pójdę teraz, na trzecim wam zgankuję.
Klucha, <laughs> zrób sobie reda. Potem wrejfy, blue i wiesz, którędy pojedź na bota? Jak chcesz szybko, to od razu tędy. A jak nie, to pobiegnij odtąd.
I teraz tak.
No.
Okej.
Jeżeli mieliby, bo nie mają, jeżeli mieliby defensywnego supporta, to zawsze siadamy na carry, nie? Jakby grali z takim Alistarem, to zawsze walimy carry po dupie, bo tego
Dobra, ale nie gramy z Alistarem, gramy z Lulu, a więc...
No właśnie, więc klucha, jak będziesz wjeżdżał...
Dobra, no to tutaj. Tutaj na Lulu chyba, nie?
Nie, obojętne, jak będziesz biegał, to ktokolwiek musi paść. Chociażby jeden musi leżeć, nie?
Na tego, który jest dalej.
A jak spali flesza?
Zawsze wjeżdżaj na tego, który jest dalej, Klucha.
Tak, który jest bliżej twojej wieży. Każdy ma inne pojęcie słowa dalej.
Boże.
Nie wiem, czemu mi nie zashitowało, jak ciepnąłem łapą.
I can let it go, she's only mine. Na, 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 na.
Znacie to?
SS mi.
Staraj się tam połkować kogokolwiek, jak coś to cię będę bronił, nie? Ale w każdym razie nie bijemy się tak, żeby ich zabijać, nie?
Dobra, Renekton będzie miał szybciej drugi, więc muszę... Renekton ma drugi. Od czego zaczęli?
No ma.
Oni od blue chyba.
Okej.
To standard chyba, nie?
Ta, Eliską lightową. Eliską lightową od dwóch stron. Dreda też.
No.
Zwardowali?
Ty, na razie go nie mogę.
Co to nic nie zrobili? Ale nie ten, to damy im pusznąć, to spokojnie.
Bo ja już wjeżdżam na wodę.
Bo... No dobra, to spokojnie, niech puszną trochę, nie?
Nie, klucha, jak są pod wieżą, to nie wchodź.
Bo się skończy jak ostatnio. I ja zainicjuję.
Znam. Mate.
Ale fart!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra.
Dobra, git.
Pomóż mu na midzie, to pusznie mi.
Na midzie?
Cholera! Eliska mi.
Człowieku, na midzie ja sobie daję radę.
Wjeżdża klucha, no. Zobacz, jedzie. Wziąłeś klucha? Ale nie, no klucha, po co go chase'ujesz tam pod wieżę?
No.
Obiłeś i cofasz.
On flashował, nie?
Chyba tak.
Boże. Co mi zrobili, ty? Wiesz co zrobiłem? Kokon rzuciła Eliska, nie? I się odsunąłem, <laughs> a jak się odsunąłem, to dostałem stuna od Renektona. Już myślałem, że leci do mnie TW od Eliski, nie? Ale to ten mały Spiderling za mną leciał.
Okej.
No, widzę, że w przeciwnej drużynie jeszcze nie przekroczyli bariery 10 farmy.
Zacznijmy od tego, czy ktoś od nich ma teleport?
Gdzie? No.
To nawet własnych krzaków Bastek nie warduje.
Lulu gra z healem.
Mhm, git.
Nie no, warduj swoje krzaki, jakby lane gang był.
Jak was puszyłem, to sobie jest ten, a tak to nie.
Jak nie chcecie
Co ty nie puszują nas?
Jak wy puszujecie, to nie
gangbanga.
Dobra, teraz możesz zejść.
musisz swojego, ale jak oni...
Frizujemy Bastek. Farm powoli, jak najwolniej. I teraz możemy w nich rypać.
No ale dobra. Ja mam pas.
Zwardowali bota.
O, dobra.
Od tej strony.
Eliska mi, tak? Dobra.
Ale ninja możesz spokojnie walić, nie?
Eliska jest.
Jakiś nowy skin jest do Riven, mi pisze kolega.
Super. Zawsze chciałem to wiedzieć. O, nice, nice, brawo.
Ja go nie biję prawie, nie?
Może sobie kupisz. Ty zawsze supportujesz, to może do Riven sobie kupisz.
Może...
Zwardowany bot całkowicie.
Nie, nie całkowicie. Możesz ninja.
Trajbusz ich nie zbarundowany.
No.
Człowieku, jaki Malphite jest OP?
Nie idź, nie idź, ja spuszczę.
Pusznijcie. Mogę? Mogę.
No dawaj. Teraz.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Znaczy, jeszcze nie, tak? Ja pierwszy usiądę, wiesz, ty za mną.
Dobra.
Człowieku, jaka beka. Podszedłem pod wieżę, nie? To mi pasyw zbiło.
Dobra, Lost, już, już, co ty zrobiłeś?
Już sfailowałem.
Grzyb nie trafiłeś? Ale zjebałeś się tak konkretnie.
Dobra. Zwardujcie sobie to.
To... Dobra, dobra, idź do dżungli, będziesz tracił. No ale też mnie to wnerwia, bo czasem takie wchodzą. No ale w każdym razie dobrze, próbujemy, tak? I nie ma takich akcji jak ostatnio. Na wariata.
Mogę mieć gank na topie zaraz.
Jak wbijemy szósty, to już możemy solo ich próbować, nie?
Za chwilę zrobię Gragasa.
Outplay jest Eliska. GG. Klucha Eliska już dwa razy na topie była. Więc też bym chciał mieć gank. W najbliższym czasie.
Schodzę i...
Po co ci gang, jak ty ich tam bijesz? A nie, to shoter. Sorry.
Człowieku. Ten gościu mnie nawet nie zbił raz do połowy HP, nie? Ja mam 1900 hajsu. Jaki light, 50 farmy. Ty, ja sobie tylko stoję i patrzę, jak on mnie bije z beczki i mi pasy schodzi. Wow. Nice, good job.
Rzucaj mu kutę czasami.
Co ja?
Nie, Bastek.
No już myślałem, że ja mam mu rzucać ku. Co mam manę, to mu rzucę.
Jak mu kół rzucam, to na mu tarczę rzucę cały czas.
No to rzucaj w nią.
No dobrze, zobacz, ona nie ma many praktycznie, nie? Ale z Real jeszcze gorzej.
Rada zrobię i idę na top.
Jak zrobisz reda, to byś mi mógł oddać blue, ale jak wolisz.
Trinketa znowu nie ma. Także musimy być ostrożni.
Ja już zaraz idę postawić.
On ma level przewagi nade mną na tym.
Ja mam dwa levele nad Gragasem w tej chwili. On zaraz szósty bije, dobra, i jeden cały.
I ten Doran Shield to jest super pomysł, lepszy jak ta tarcza durna.
No a jak?
Bo to tak ostro healuje. No ja go potrzymam z dala od farmy. BB.
Dawaj Klucha, bo on puszuje.
Nice, bardzo dobry pomysł.
On ma warda, tutaj, tędy, no. Dobra, napinaj się.
No ja muszę postać trochę z tyłu, podhealować się.
Warda postawił. No Klucha, dlaczego? Kurde tam. Nie widziałeś, że też tam to nie mogłeś...
Zaraz będziesz miał szósty, nie?
No widziałem, ale nie wiedziałem, czy jechać, czy nie.
No mówiłem jedź!
Boże, nie zlasitowałem jakichś 5 creepów.
Teraz on cię widział, Klucha, no teraz go żeś
To znaczy 10.
Okej.
spalił.
Teraz jak puszną, bo pod wieżą będzie nam ciężko.
Dobra, idę szósty.
Nasze blue możesz mi oddać.
Jak puszną, to ich zjemy.
A, no dobra, idę.
Tylko od razu... O, Eliska. Cofamy.
Maksować drugie E czy drugie W?
Cofnij, cofnij, ona ma szósty.
E max.
E się maksuje, damage. Chyba że jak cię biją, to W, ale to armor tylko zwiększa chyba.
No co ty, jak on mnie bije?
Dobra, Lulu cofała, Eliska gdzieś tu się kręci na pewno.
Jak ja mam dwa razy więcej farmy, 64 do 29.
Uważaj, uważaj na midzie, bo Eliska ci tam może iść.
Lightowo, na midzie. Nie mają szans ze mną na midzie.
No, żeby ci tam nie wpadła, nie? O, idzie,
Eliska na mida
Eliska
widzisz?
uważaj.
obchodzi.
Idzie, idzie, idzie.
Eliska będzie szła na blue.
No.
No to dawaj tam.
On jest sam, dawaj, ultuję go jak coś.
No, ta, jeszcze ulti użyłem, super.
Bounce'uj.
Dobra, walcz go.
Tutaj, chodź, sprowadź tego blue tutaj.
Wracamy.
Dobra, no teraz możemy wracać.
Dalej jeszcze, dalej. Dalej, klucha, tu. O, w krzaki.
Nice.
Co to było?
No, głupia była.
Ona nie miała smajta. Ona smajta nie miała.
Dobra, totemy.
Chyba że nie umie zesmajtować. Ale ja wyczekałem tak, żeby wiesz, żeby dobić z ulta i blue i jeszcze go dobić ją.
Kluska, misiaczku. Ale z ciebie dupcia.
Mhm, taka żelasta.
Ale mała faja z ciebie.
Dobra, na Renektona jest ciężko Wukongiem, na ulce. Bo ma te odskoki. Na topa byś przyszedł, Klucha, tylko tak porządnie, a nie żeby on cię widział. Jak to mamy killa na topie.
To ja mam double buffa.
Padam w tym momencie.
Warduję, uważaj.
Ale jestem słaby, Boże.
Klucha, no dzięki, że mi na topa przyszedłeś, jak sobie biegasz po wrejcu.
No leciałem, kurwa.
No widziałem, jak leciałeś, jak na wrejcy szedłeś.
O, widać? Najsik. Dobra, bij se to. Ogórek nam zniszczył totem. Tribush, klucha u nich jest wardet.
Dobra.
No nie. No nie. A ty widziałeś, jaki ja damage mu zrobiłem?
Dobra. Niech oni trochę popuszują.
Mida, dawaj.
To będziemy ich cisnąć teraz.
Nie mam ulta.
Bo pod wieżą nam Ezreal ucieknie.
Pa, tędy przyjdź.
Nie mam ulta.
Dobra. Wiem.
Ult 24, no.
Ale kurwa mnie przycięło teraz, masakra.
Dobra, niech myślą, że są fajni.
Nie?
O, i taka pozycja nam się podoba.
No nie. Tribe już zwardowany.
Tak.
Za 16 sekund ja robię tego typu.
U nich, u nich.
13.
Dobra.
Grzybie, siadaj na kogoś teraz, bo oni są papierowi.
Jak teraz to ścisk, nie?
No siadaj, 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 siadaj już.
Dobra, już.
Bardzo dobrze.
Nice.
Killa.
Juhu!
Opadam.
Wyjuchu, a ja przegrywam topa.
Góra, góra, panowie, góra, góra.
Pomóż mu.
No dobra.
No nie. Szkoda. Ej, zróbcie dragona.
Dobra, już nic nie da rady.
Dobra. Dragon, chodź.
Okej.
Tylko żeby cię nie zesmajtowała, nie?
Bastek, chodź, chodź, chodź.
Klucha, nie wygram topa, jak mi nie zgankujesz. Pytam się już piąty raz o gank.
Ja ci przyjdę na topa zaraz.
No, odsuń się, klucha. Nice.
Pójdę mida, spuszuję tylko.
Git.
Mida spuszuję. Będę miał ulta, to spadnę.
I teraz na golemach pół HP stracę, nie?
Wampirika kup.
No zaraz. I on mnie jeszcze zaraz zrobi pod tą wieżą, nie?
Dobra, na luzie możemy cisnąć.
To się cofnij, żebyś na pewno nie padł.
Teraz to se cofnę. No ale mi puśnie topa, no. Klucha musi tu przyjść.
Podpuszuj. I cofnijmy.
Dobra, bota chyba se poradzę. No.
Dobra, nie puśnie, ja se sfarmię, to on cofa.
Dobra. Chodź im to zostawimy teraz.
Nie, jeszcze nie cofaj.
Nie? Bo ja stoję słabo z maną, ty stoisz słabo z maną.
Dobra, nie cofa. Dobra.
Ale nie, na razie nie, bo nie ma jak.
Okej.
Klucha, nie bij się z nim, uciekaj. Boże, teraz topa tracę. Klucha!
No dobrze, że Liska ty, zobaczyłem ją. No co ja poradzę?
No ale topa tracę w tym
Mogę
Przecież nie mogę, no.
momencie.
iść na bota.
Ale stanąłbyś pod wieżą i by ci nic nie zrobili.
Bigo! No już nie.
Bicie się, bicie się, bicie się, ja jestem ten trajbusz u nich.
Już nie mam czym. Dobra, nie, nie. Musisz pomóc. Dobra, brawo. Nice. To się podobało.
Dobrze, dobrze.
Nice.
No chodźcie na topa, jak możecie.
Bardzo dobrze.
Zostawiłbym ci killa, ale bałem się, że cię zabiję.
Nie, nie, padłem, bo nie miałem bariery.
Nie, no dobrze, dobrze zrobiłeś.
Ej, zobaczcie, jaki Malphite jest OP.
Padłem, bo nie miałem bariery.
Jedno Q od Malphite'a. I flash od razu. Chyba się nie dogadali ziomeczki, że ja straciłem tego ulta, nie?
Dawaj go, Klucha.
No czeku lagi mam.
Możesz go, no ulti czy coś.
Idę, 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 idę.
Lagi mam, mówię ci.
Klucha, Boże, nie ściemniaj, że masz lagi.
Lagi mam, lagi mam.
No może mieć, no już nie przesadzaj.
Też miałem ścinę.
Masz ją, brawo.
Też miałem ścinę, tam więc
Na bocie jest pusto.
Lagi mam.
chodź, zrobimy.
Jest pusto, bo wyczyściliśmy.
Rape'a.
Nie no, chyba będę grał Malphite'em na midzie też.
<laughs> Malphite nam idzie. Mateusz Malphite i chuj.
Tak. Nie, Tomasz tym razem.
<laughs>
Trochę better Malphite.
Idę wardować rzekę.
Mam ulta już.
Dobrze.
Okej.
Pasyw mi zbił z Q.
Ja też mam.
OP Gragas.
Teraz możesz wierzyć.
Nasze blue.
Czekaj.
No nie mam podejścia pod moby.
No i...
Dobra, Klucha, nie rób blue. Zrób sobie w całą dżunglę, żebyś miał level.
Biją.
Ja sobie zrobię solo.
Nice. Leży. Okej. Nie, nie, nie dawił pod wieżę.
Kurwa.
A, i możesz przytrzymać mida, jak zrobisz tego reda.
Tu możemy się bawić, wszyscy są cali zwardowani.
A, Renekton!
O, uwaga. Dzięki.
Jest głupi, bo powinien cofnąć. Dobra, chodź, spuszujemy to szybko.
SS mid.
Robisz, bierz tego reda.
Dzięki.
SS mid jest u mnie, nie?
Okej.
Chcesz zobaczyć, co się dzieje z Gragasem na midzie? Klucha.
Właśnie.
Na ulcie chcesz zrobić?
Co? Ja go zrobię na jedno Q. Nie, na dwa Q i ulta go zrobię.
Pokaż. Pokaż mi ile...
No poczekaj.
O, Renekton mi... Cofaj. Ja wam nie pomogę, bo ja muszę podfarmić.
No lightowo.
Już, już, ty!
Widzę.
Klucha flash czy coś.
Żebym rzucił ulta na trzech, patrz.
Nie, padnie.
Wracamy.
Okej.
Ale Malphite'a byś już zrobił.
Nice, mam to.
Lightowo, człowieku. On nie miał many. Jeszcze zaraz Eliskę zrobię, nie? Renekton mnie obchodzi na stówę.
Jeszcze jedno kół.
Ale schodzą z mida, znaczy z bota.
Ja mam ulti jak coś. Dawaj, zostań na tym idzie, zostań, zostań.
Ja mam za 48 sekund ulta.
Tylko oni są rzadcy, nie?
Wrejfa, mordo, wrejfa. A, bo ty wiecie, ze mną nam idzie.
Idę.
Nope.
Dobra, dobra.
No nie, nie.
Boże, no te ulti pieprzone nami.
Dobra, chodźcie, to spuszujemy.
Znaczy...
Jakbym miał ulta, to bym dwóch ich zabił, nie?
Cofnij szybko. Cofnij szybko.
Dobra. Ja to cofam, cofam.
No to... Ja na razie z ulta...
Ty, ale wiecie, że ten Gragas mi nie zbija pasywu? Z Q?
A to co on składa w ogóle? On nic nie złożył.
No ja już mam Abyssala i Grala. Plus buty całe.
Jeszcze wiesz dlaczego ja Ezreala nic z ulti nie biłem? Bo ja mam 10 level.
Ja mam 12, zaraz 13.
Uważaj, sam jesteś na bocie. Nie ma totemów.
O, ale oni są obici.
Już tam biegnę.
Rzuć.
Lol.
Ale nie podwierzę.
Bastek, uważaj.
I skuj teraz na ciągu.
Nie miał Q.
Schodzę, schodzę, ale nie wiem, czy zdążę.
Przerwała mu Q.
Dobra. Uważaj, uważaj, uważaj! A, barierę masz, git.
Patrz, patrz, patrzcie, dwóch mid jest, nie?
Uuu.
I tak już nic nie zrobiłbym.
Dobra, cofaj.
Nie, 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 coś.
Nie, nic bym już nie zrobił, to więc leciałem już do przodu.
Luz. Mid.
Patrzycie to?
Tak. Masz go. Twój jest.
Już go nie złapię, no.
Kurde, uciekł mi. Uciekł mi, nie? Ja bym miał dwa.
Ja też go chciałem zultować.
Sorry, my bad,
Gościu mi uciekł, a tak to bym
Dobra,
że padłem.
solo zrobił dwóch.
luz, wpadam bota. Brońcie.
Dawaj, dawaj bota, dawaj bota.
Brońcie.
Dobra, dwóch sobie dam. A nie. <coughs>
No nie! Kurde, Ignite. Puszuj topa, puszuj, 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 puszuj.
Nie zrobicie.
Puszuj, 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 kierda.
Uciekaj.
Schodzi.
Ten to jest tanki. Chodź, szmato. Bij go teraz!
Nie.
Jej.
Słuchaj nie. Słuchaj nie.
Nie, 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 nie.
Dobra, spoko.
Tutaj.
Specjalnie go pod wieżą chciałem złapać, trochę mi nie wyszło.
No. Gdyby ten Gragas nie miał 54 HP, to pewnie by cię zabił, nie?
Ty! Złożyć do tej hydry i Bloodthirstera jeszcze? <laughs> Będzie taki damage.
Nie no, Last Whisper i Black Cleaver.
Wiem.
Zaraz będzie nasze blue.
Lecę już. Dragon jest.
Ile ma multi? Masz Shotter, ma... Ale będzie bardzo fajnie.
Chodź na draga, dobiegnę.
Idę na Gragasa od tyłu.
Ty, Shotter, a nie lepiej zamiast tego armoru było ci kupić zonie? I ten sam armor byś miał?
Ale ja kupuję Frozen Hearta, żeby mieć co 2 sekundy Q.
Renekton tam biegał na dole.
Liska mi.
Zostań, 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 zostań tam.
Liska na...
A jednak poszła.
Red, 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 red.
Okej.
A Dragon?
Mocy!
No.
Nice. No, podzielenie.
Mam ulta nadal, nie?
Red.
No ale ja już wziąłem.
Tutaj na tych z bota.
Dawaj, tylko poczekaj.
Dajcie mi reda.
Teraz, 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 ale...
Red.
Muszę zlajstylować.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj.
Okej. Biegnę od tyłu. Dobra, nie ucieknie. To ja mam double buffa od Renektona.
GG. Koniec.
Uuu, szkoda.
Dobra, to next.
O, krótka gierka.
Next.
Dobre rozegranie z naszej strony. Damage Malphite nam idzie, pozdrawiam.
Ale...
Oddaję głos do studia.
<laughs> Tak, dokładnie.
Po raz drugi.
Podoba mi się to, bo w końcu jest jakiś pomysł na bocie, nie?
Dobra, next.
Jasne.
Ta, proponuję.
Jasne, tak jest, dawaj.
Ale musicie poczekać 10 minut.
Spoko, nie ma
Dobra, damy radę.
Alistar.
problemu.
Teraz będzie Alistar na topie, nie?
No. Musicie poczekać
Okej, czekam na
Nie, ja
10 minut.
to.
gram Alistara na midzie.
Czekamy, <laughs> czekamy. O, chłopaki, teraz drobna kłótnia. Dobra.
10 minut.
<laughs> Oddajemy głos do studia.
Równa kłótnia o Alistara.